Nie wymagaj od biznesu tego, który robisz po godzinach, tego, czego nie wymagasz od swojej roboty. I już ci tłumaczę. Zobacz. Ty nie wymagasz od swojej pracy, do której dzisiaj chodzisz każdego dnia, po to, żeby zarabiać na swoje rachunki, na to, żeby przeżyć. Nie wymagasz tego, żeby codziennie ci się chciało. Nie wymagasz tego, żebyś ty każdy dzień w tej robocie lubił, e, pragnął go, tak, e, i, i, i tak dalej. No nie wymagasz tego. Po prostu wiesz, że musisz tam iść, zrobić swoje i tyle. I uwierz mi, że w biznesie jest tak samo. Biznes w, w, jak, w jakiś sposób mamy takie mm, zapędy, tak? I ja to obserwuję od lat, że w momencie, kiedy zaczynamy pracować dla siebie w taki czy inny sposób, tak? No bo budujemy dodatkowe źródło dochodu, no dla siebie po prostu, nie? I jesteśmy tutaj swoim własnym szefem w jakiś tam, w jakimś tam względzie. Przejmujemy odpowiedzialność i obserwuję takie zachowania, że w momencie, kiedy rozpoczynasz tą działalność, to tak, po pierwsze, najlepiej w pierwszy dzień dać sobie wolne. Dwa, kiedy mija ta, powiedzmy, taka euforia, różnie ona trwa tam, miesiąc, dwa, trzy u niektórych, nie? Różnie, w zależności jak się rozwijasz, jak traktujesz ten biznes, czy, czy masz coś takiego, że chcesz wszystko o tym biznesie wiedzieć i cały czas się rozwijać, czy jednak po prostu coś tam zrobisz, czegoś się dowiesz i, i odpuszczasz, po pierwszych jakichś tam niepowodzeniach też dajesz sobie na luz i tak dalej, w zależności, ale to jest taka, no jakiś czas ta euforia po prostu trwa. I później przychodzi taki, taka rutyna codzienna, którą trzeba wykonać, tak? No bo zobacz, kiedy prowadzisz swój biznes, nie wiem, jesteś kucharzem, piekarzem, szewcem, tak? To ty nie idziesz codziennie z bananem na twarzy do tej roboty i a co dzisiaj będzie ciekawego, a to, a tamto. Oczywiście sto razy lepiej jest wykonywać pracę, którą się kocha. To jest oczywiste, ale to jest przereklamowane na zasadzie takiej, że ty nie będziesz, nie będzie takiej czynności na świecie, do której ty codziennie rano będziesz po prostu wstawał z bananem na twarzy. Po prostu nie będzie. Jakkolwiek, jakkolwiek byś kochał, nawet swoją wybrankę, wybranka swojego, jakkolwiek kochasz, jak bardzo i tak dalej, to codziennie rano nie wstajesz i po prostu nie jesteś zachwycony. Każdego dnia. No, no tak jest. I tak samo w naszym biznesie, mój drogi, moja droga, tak? W ogóle biznes jakikolwiek, to są codzienne, rutynowe działania, powtarzane, czy nam się chce, czy nam się nie chce.
Tak samo jak idziesz do roboty. Czy ci się chce, czy ci się nie chce, idziesz do tej roboty. Różnica jest tylko taka, że w robocie pracujesz na e, marzenia swojego szefa, a tutaj pracujesz na swoje własne konto. I tylko to jest ta różnica. Nic więcej. Oprócz tego biznes może ci ułożyć tak sytuację, że w pewnym momencie będziesz miał bardzo dużo, bardzo dużą część tego pasywnego dochodu, a mniej aktywnego, tak? Czyli mniej będziesz musiał pracować, a będziesz zarabiał dobrze. Tak? W robocie nie jesteś w stanie tego e, zrobić. Niemniej jednak w każdym biznesie cały czas, każdego dnia trzeba wykonywać rutynowe, codzienne metody operacyjne, jak my to nazywamy. Po prostu. Czy ci się chce, czy nie chce. Czyli innymi słowy, jeśli działasz w branży, powiedzmy, marki osobistej, social mediów, budowania struktur konsumenckich, w takich jak ja na przykład działam, to są pewne metody operacyjne, które są sprawdzone od lat. Czyli między innymi dwie, trzy rolki wrzucamy na Facebooka, na różne social media każdego dnia. Wrzucamy jakiegoś posta, robimy jakiegoś live'a, tak? Oczywiście, jeśli jesteś bardziej zaawansowany, i może inaczej, jeszcze oprócz tego na samym początku rozmawiasz z ludźmi każdego dnia. Zakładasz sobie, z iloma ludźmi każdego dnia porozmawiasz i rozmawiasz, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Tak? I dalej, jeśli jesteś bardziej zaawansowany, budujesz swoją listę adresową, wysyłasz maila, robisz webinar. Jeśli jesteś jeszcze bardziej zaawansowany, robisz reklamy, które sprowadzają ci ruch na twój content, na twoją, e, na twoją propozycję współpracy, na twoją propozycję jakiegoś kursu i tak dalej, i tak dalej. I to robisz dzień w dzień, dzień w dzień, czy ci się chce, czy się nie chce. Uwierz mi, że jak ja do niektórych reklam siadam, ustawiam, to po prostu zbiera mi się na wymioty. Naprawdę. Jak ja nagrywam pewne rzeczy już setny, tysięczny raz, to uwierz mi, że mi się cholernie nie chce. Naprawdę. Ale wiem o tym, że tylko i wyłącznie przez takie działania, tylko i wyłącznie przez systematyczność, przez, przez powielalne, em, każdorazowe działania możesz dojść do miejsca, w którym chcesz być. Po prostu. Po prostu. Bo zostało to sprawdzone, wielu ludzi na świecie już to zrobiło, tak? I w branży, w której działasz, zobacz, sprawdź, jakie osoby osiągają rezultaty, wyniki i zrób dokładnie to, co one robią każdego dnia, niezależnie od tego, czy ci się chce, czy nie chce. Po prostu. Potraktuj to, nawet Eric Worre mówi, człowiek, który zbudował sieci konsumenckie na ponad, na ponad pół miliona ludzi, tak? Że na początku masz potraktować ten biznes jak swoją robotę. Co to znaczy na początku? trzy pięć lat.
trzy pięć lat. Non stop każdego dnia zapindalania, nieważne jest, czy ci się to podoba, czy ci się chce, czy świeci słońce, czy pada deszcz, czy dziecko zachorowało, czy, czy mąż zachorował, czy, czy żona zachorowała. Nie ma żadnego znaczenia, bo twoje rachunki przychodzą niezależnie od tego, czy tobie się chce, czy nie chce. One, one po prostu się na ciebie nie gniewają, ale przychodzą każdego miesiąca i warunek jest taki, że chcą być zapłacone, tak czy nie? No właśnie. I my tak samo musimy, niezależnie od tego, czy nam się chce, czy nie, codziennie wykonywać pewne czynności. Sprawdź jakąkolwiek branżę. Czy jest tak, że, nie wiem, masz ulubioną kawiarnię, ona jednego dnia jest zamknięta, a drugiego otwarta. Jednego dnia jest otwarta do dwunastej, drugiego dnia od dwunastej do osiemnastej. Jest tak? No nie jest tak. No nie jest tak. Jeśli nawet jest otwarta od, od ósmej do dwunastej, to są wytyczone dni, jest to pewna regularność, tak? Z jakiegoś powodu, bo tak sobie założył ten, ten właściciel, że tak to ma. Ale, ale nie jest to po prostu robione od pałki, że a jak mi się chce, to się otworzę, a jak nie, to, to nie otworzę. Tak? Pomyśl o tym, bo to jest kluczowa sprawa, obserwuję to od lat, że pierwsze, co ludzie robią, przechodząc na swój własny rachunek, tak, taki czy inny, tak? Ale budując swój dodatkowy dochód, to jest to, że pierwsze, co mówią, dzisiaj szefie wolne. A ty masz być najbardziej, najsurowszym swoim szefem, jaki, ja, z jakim kiedykolwiek pracowałeś. Ty masz być dla siebie tak zajebiście surowym szefem, że to jest szok. Dlaczego? Bo nagroda później będzie po prostu tego warta. Jeśli mnie obserwujesz, jeśli mm, podobają Ci się materiały, które wrzucam, chcesz coś zmienić w swoim życiu, jest teraz wiosna, jest teraz czas, można powiedzieć taki mm, nakłaniający do zmian, tak? To możesz kliknąć w link poniżej, powyżej, jest tam bezpłatna konsultacja. Czy działasz, czy chcesz działać ze mną w biznesie, czy chcesz się nauczyć biznesu online, czy chcesz w swoim biznesie wejść na wyższy poziom. Możesz sobie po prostu obejrzeć ten filmik, który gdzieś tam Ci podlinkuję i tam jest kilka minut, cztery ponad minuty, mówię o tym, jak po prostu zapisać się na bezpłatną konsultację po to, żeby porozmawiać przez telefon i może, kto wie, będzie nam po drodze, żebyśmy wystartowali w czymś nowym dla Ciebie lub inaczej w tym, co już działasz, tak żebyś miał za trzy sześć miesięcy konkretne rezultaty. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę miłego dnia. Cześć, cześć.